Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrałem w. Dzisiaj porozmawiamy o grze Diuna, Sekrety Rodu od wydawnictwa Portal, Ignacy Trzewiczek, Przemysław Ryner, Weronika Spyra i Jakub Poczęty. Jest to gra oparta na mechanice serii gier Detektyw od wydawnictwa Portal, czyli będziemy tu mm, rozwiązywać różnego rodzaju zagadki. Ta gra, jak łatwo się domyślić, dzieje się jakby w świecie Diuny. Widzicie, że po okładce, że jest oparta na filmie, który miejmy nadzieję już lada chwila w kinie w końcu się pojawi, bo przez tą pandemię było ciągle to przesuwane, przesuwane, no ale mamy w końcu i grę polskiego autora, polskich autorów w zasadzie, opartą na prostej, fantastycznej mechanice detektywa. Detektyw jest to gra, którą ja bardzo lubię. Ona miała oczywiście swoje plusy, minusy, ale w zasadzie to, co ja najbardziej w niej doceniałem, że ona jest rewelacyjną pozycją, jeżeli chodzi o taką nowoczesną grę planszową, czyli siadamy, nie musimy czytać wielu zasad i jesteśmy w stanie po prostu od razu załapać, od razu grać. I tak właśnie ta Diuna kontynuuje ten trend, że jeżeli graliście w jakiegokolwiek wcześniej detektywa, to naprawdę przeczytacie instrukcję w ciągu kilku dosłownie minut, zobaczycie jakieś tam delikatne zmiany, które się pojawiają i w zasadzie macie już znajome środowisko, czyli na bazie mechaniki, która była stworzona już kilka lat temu, mamy kontynuację w postaci właśnie po prostu innego uniwersum. No i to jest piękne po prostu, jak ta mechanika jest zasobna, że możemy tutaj dać Dune, moglibyśmy, nie wiem, w przyszłości dać Gwiezdne Wojny, jako, jakby jakimś cudem Disney chciał przekazać licencję i, i ta gra dalej by działała. I to jest właśnie jakby na, najlepsze już takie troszkę podsumowanie na początku jakby tej mojej opinii, że ta gra robi dużo rzeczy na podobnym poziomie jak Detektyw, a robi to jeszcze ekstra moim zdaniem, że mamy uniwersum, które do tej pory no oczywiście było gdzieś tam znane w Polsce i ludzie na pewno ogrywali się w różnego rodzaju R P G, robili sesje związane z Duną, ale tutaj mamy taki wehikuł, który sprawia, że nie musicie mieć, wiecie, mistrza gry, nie musicie mieć osób, osób, które muszą być mega zaangażowane w jakieś R P G, a możecie sobie zagrać w grę, która jest jakby odbywaniem przygód w świecie Duny. No bo na czym to wszystko polega? Czytacie na początku sobie jakieś założenia scenariusza, macie jakieś tam pierwsze wskazówki, macie iść pogadać z tym albo iść pogadać z tamtą, idziecie i rozwidla wam się ta ścieżka i później musicie deduko- dedukować, dawać jakieś tam rozwiązania na podstawie tego, co, co, co się dzieje. Tak? I, i, i to, co tutaj nowego się pojawia, to faktycznie takie obrazki, takie ilustracje różnych postaci, różnych miejsc, które moim zdaniem mechanicznie nie mają jakiegoś tam ogromnego znaczenia, ale szczególnie dla osób, które nie są jakoś mocno zaznajomione ze światem Duny, to bardzo moim zdaniem pomaga w wyobrażeniu sobie pewnych kwestii, bo, bo nie wiem, Dajmy na to, już nie będę spoilerował tutaj zawartości, ale macie na przykład jakiegoś tam, spotykacie jakiegoś typa, który wygląda w jakiś tam określony sposób, ktoś go widział i macie opis jakby jak on wygląda, ale dodatkowo macie właśnie ten obrazek, tą ilustrację, która wam podpowiada jakby jak ta scena miała miejsce, że ten człowiek gdzieś tam się pojawił, jak to wszystko wyglądało i to bardzo moim zdaniem pomaga właśnie w, i w jakby tym, tym raporcie końcowym, gdzie tam odpowiadacie na to pytanie, albo w ogóle pomaga wam sobie wyobrazić całą scenę i to jest naprawdę super. Karty jakby tych wydarzeń, jakby tych kolejnych tropów moim zdaniem są napisane bardzo fajnie, na zasadzie, że mamy tam dużo tego dziwacznego słownictwa znanego z Diuny, ale jednocześnie jest to moim zdaniem całkiem tak dobrze zbite w tekście, że ja, ja nie mam tutaj problemu, żeby to z przyjemnością czytać. Tak jak znowu, Detektyw jest naprawdę świetną grą, ale w tej, pier- w tej pierwszej wersji, tak, która się pojawiła, a tej z pięcioma scenariuszami w pudełku, ludzie bardzo narzekali na te, wiecie, przewlekłe opisy tam kawy, kanapek, nie wiadomo co jeszcze. Mi tak samo ogromnie tam nie, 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 nie przeszkadzało, ale tutaj wydaje mi się, że jest to lepiej zbite, jakby, że bardziej konkretne, mimo że też pozostawia nam sporo klimaciku, ale jest to bardziej konkretne, moim zdaniem, w takim zamyśle, jak, jak, jak to wszystko wygląda. Także w pudełku znajdziecie e, trzy takie pełne scenariusze i jeden taki prolog, który was wprowadza jakby w całą, całą mechanikę. No i ten prolog znowu jest kapitalnym moim zdaniem rozwiązaniem, żeby właśnie poznać grę, że macie tam mniej kart, zagracie w to powiedzmy w czterdzieści pięć minut i jakby już wszystko łapiecie i macie jednocześnie wprowadzenie do jakby tematyki i wprowadzenie do mechaniki, więc to sprawdza się świetnie, bo wiele gier robi to w sposób po prostu zły, wprost można powiedzieć, na przykład Descent, o którym rozmawiałem kilka dni temu. Tam na przykład pierwszy scenariusz, który odbywacie, jest bardzo długi. Jeżeli gracie wolno, możecie nawet kilka godzin spędzić przy tym pierwszym scenariuszu. Tak tutaj macie, wiecie, wiecie, ten prolog, czterdzieści minut, wszystko wiemy, wszystko jasne, więc, więc to jest naprawdę bardzo dobrze zaprojektowane. Jak miał powiedzieć o różnicach między Detektywem a Duną, to wydaje mi się, że ta gra mniej stawia troszkę na zagadki, a bardziej na, bardziej na, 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 na przechodzenie tych przygód. Na zasadzie, no wiadomo, że to jest bardziej związane z tym klimatem, ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś lubi takie, wiecie, ciężkie jakieś łamigłówki, to wydaje mi się, że w Detektywie było tego więcej. Tu jest jednak troszkę mniej, bardziej wczuwanie się w rolę, bardziej przechodzenie wspólnie, wspólnie jakieś tam przygody. E, więc, więc, więc nie nastawiajcie się na to, że to, wiecie, będzie z-, gra jakaś detektywistyczna, która zmiecie was z, jakby z powierzchni ziemi. Ewidentnie moim zdaniem dlatego ta gra nazywa się Sekrety Rodu, a nie tam, nie wiem, e, detektywistyczna gra w świecie Duny, ze względu na to, że tu jest bardziej moim zdaniem no właśnie nastawienie na, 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 na klimat i, i poznanie świata. Tak, także ja się ba- bawiłem przy tym bardzo dobrze.
Wydaje mi się, że to będzie gra, która może być gdzieś hitowa ze względu właśnie i licencje, i jakby prosto te mechaniki. Jest to rozgrywka, wiecie, no jednorazowa, bo musieliście, musielibyście sobie do tego wrócić, nie wiem, po kilku latach, może byście zapomnieli, ale z mojego doświadczenia, jak, jak w jakiejkolwiek opinii o grze mówiłem, że może wrócę po kilku latach, to po kilku latach w sumie nie wracałem, bo już znałem jakby fabułę, pamiętałem nadal, więc, więc w zasadzie jest to gra jednorazowa, więc możecie sobie kupić to na przykład na współę ze znajomymi i sobie po prostu to przejść, zagrać i, i powinniście się bawić bardzo, bardzo dobrze. O wydaniu dwa słowa, jest naprawdę świetnie. Jakby to jest ten standard portalu, który, który oni już prezentują, czyli macie wypraskę, macie karty z takim specjalnym z lakierem błyszczącym, który pozwala wam, że, że jakby te planszetki wyglądają jeszcze fajniej. I jest świetna, klimatyczna mapa jakby planety Arrakis, co, co, co wam też fajnie pomaga w wczuwaniu się w klimat. To mi się właśnie bardzo podoba, bo, bo ta mapa jest i klimatyczna, i pozwala też fajnie się odnaleźć w tym świecie, gdzie jesteśmy, do jakiego miasta zmierzamy. To jest naprawdę kawał, kawał fajnie zaprojektowanej pozycji. Ciekawy jestem, jak to będzie rozwijane. Na chwilę obecną widzicie, macie trzy scenariusze i ten jeden prolog. Zobaczymy w przyszłości, czy będą po prostu jakieś małe paczki, czy, czy, czy po prostu będzie dodatkowe pudełko. Nie mam zielonego pojęcia. Także z mojej strony to będzie wszystko. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, oczywiście dajcie znać w komentarzach. Łapka w górę, w dół zawsze jest mile widziana i komentarz też. Także dzięki wielkie z góry za waszą aktywność. I dzięki wielkie do następnego.